Co po studiach prawniczych? To, jaką drogę po studiach prawniczych wybrać, przede wszystkim powinno być zależne od tego, co Was interesuje i co lubicie. Bo jeżeli nie będziemy robić tego, co lubimy, to w żadnym zawodzie nie będzie nam tak naprawdę dobrze, a już na pewno nie będzie nam dobrze w zawodzie prawniczym, który nas osobiście nie interesuje. Oczywiście jak myślimy, co po studiach prawniczych, w pierwszej kolejności nasuwa nam się droga albo w stronę adwokatury, albo w stronę radców prawnych, ale to nie wszystko. Po studiach możemy też wybrać drogę publiczną, czyli pójść na aplikację sędziowską lub prokuratorską, lub ewentualnie pójść taką drogą nieco nietypową, czyli skierować się bardziej w kierunku notariusza, komornika, a może nawet doradcy restrukturyzacyjnego. Ja jednak nie jestem w tym temacie do końca obiektywny i ja bym zachęcał do zastanowienia się nad wyborem zawodu doradcy podatkowego. Dlaczego? No, przyczyn jest tak naprawdę wiele, ale najważniejszą przyczyną jest to, że po prostu podatki były, są i będą. I w tych podatkach cały czas będzie się coś zmieniać, więc i jest to zawód ciekawy, interesujący, nie oszukujmy się, również dochodowy i na pewno pracy w tym zawodzie jeszcze przez długie lata nie zabraknie. Więc jeżeli chcecie zostać doradcami podatkowymi, ja z ręką na sercu mogę to polecić, a nawet mogę Wam to nieco ułatwić, zapraszając Was na kurs na doradcę podatkowego organizowany przez Akademię L T C A. Link w opisie.